Ech, po długiej przerwie, ponieważ miałem dość na wakacje, wracamy do kanału. Film o mężczyznach bardzo dobrze się przyjął, więc zrobimy dzisiaj o kobietach. Najważniejsza sprawa to trzeba pamiętać, że każda kobieta jest inna, więc ten filmik to będzie taki przewodnik, jak, jak odnaleźć to, co nasza kobieta lubi, jak się z nią dogadać. Mam też małą nadzieję, że będzie to po prostu fajny filmik, który będzie można komuś wysłać, żeby no ułatwić rozmowę na te tematy, żeby otworzyć w ogóle temat i no, pomóc kogoś siebie nauczyć. Tak? Panowie, najważniejszą sprawą do zapamiętania, do uświadomienia sobie jest to, że kobiety reagują przede wszystkim na stymulację mentalną. No, pod tym względem faceci są trochę łatwiejsi. Natomiast to, o czym dzisiaj porozmawiamy, to jest tylko obsługa tej strony technicznej, natomiast bez gry wstępnej, bez nastroju, bez tego, że, bez tego, że kobieta jest zaciekawiona, zaintrygowana, nakręcona, no, w nastroju po prostu na takie zabawy. Naj, najlepsza technika tutaj nic nie zdziała. Więc najpierw musimy się zająć tym, żeby stworzyć atmosferę, żeby, żebyśmy byli w klimacie. Ale jak już oboje tego chcemy, jak podejść do, tem- do, do tematu? Statystycznie rzecz biorąc, większość kobiet, jakieś takie siedemdziesiąt procent, lepiej reaguje na stymulację zewnętrzną niż wewnętrzną, więc najpierw omówimy obsługę guzika samodestrukcji, potem wrócimy do, do stymulacji wewnętrznej, bo, że tak powiem, procedura jest podobna. Punkt pierwszy. Najpierw musimy znaleźć miejsce, które nasze, nasza partnerka najbardziej lubi. Niektóre kobiety lubią od dołu, niektóre kobiety lubią od góry, niektóre kobiety lubią na środku albo nawet z boku. Jeżeli partnerka nam nie daje znać wokalnie, to musimy po prostu czytać jej biodra, czytać jej język ciała, yy, obserwować, co się z nią dzieje, aż trafimy w to miejsce, które powinniśmy trafić. Punkt drugi. Musimy znaleźć ten ruch i ten rytm, który naszej partnerce najbardziej odpowiada. Znowu, obserwując jej język ciała, słuchając i patrząc, jak jej ciało reaguje na to, co robimy. Takim e, bardzo znaczącym e, sygnałem jest magiczne nie przestawaj. Jeżeli usłyszamy to słowo nie przestawaj albo jeszcze, to co robimy? Nie przestajemy, czyli ani nie robimy wolniej, ani nie robimy szybciej, ani nie zmieniamy rytmu, robimy dokładnie to, co do tej pory robiliśmy, bo w ten sposób kobieta nam daje znać, że robicie, robicie to, co trzeba. Więc po usłyszeniu nie przestawaj, robicie dokładnie to, co robiliście do tej pory, aż zagra orkiestra. I teraz punkt trzeci. Jak wybuchną fajerwerki, to nie przestajemy od razu, tylko robimy to, co robiliśmy do tej pory, jeszcze te pięć procent więcej. Taka mała wskazówka.
No. Mała uwaga. Zwłaszcza jeżeli to jest nasz pierwszy, drugi raz z partnerką, no i tak się poznajemy, może się pojawić bardzo niepotrzebna frustracja i napięcie. No dobrze ci, a tak wolisz, a tak jest dobrze. Nie, zróbmy sobie z tego zabawę i małą grę, czy nawet wstępną. Słuchaj, troszkę mi to zajmie, bo chcę cię poznać i się tobą pobawić, dla mojej przyjemności. No tak, żeby właśnie nie było takiego głupiego napięcia i, i stresu. Ale tak, najpierw musimy znaleźć to miejsce, które naszej partnerce najbardziej odpowiada, potem się skupiamy na znalezieniu rytmu i, i, i ruchu, czy językiem, czy palcami, który jej najbardziej odpowiada. A jak już usłyszymy, czy kobieta nam da znać, że to jest to, to się tego trzymamy, nie przestajemy, pozwalamy się skupić na tej przyjemności i robimy swoje aż do e, tych fajerwerków i jeszcze chwilę dłużej. No. Wracając do stymulacji wewnętrznej. Zasada jest bardzo podobna. Najpierw musimy znaleźć miejsce, które naszej partnerce najbardziej odpowiada, ponieważ kobiety też mają różne miejsca tam wewnątrz, więc musimy popróbować i odnaleźć różne kąty wejścia. Czy, czy kobieta bardziej lubi, jak sięgamy do samego dna, czy jak uderzamy w ściankę na górze, czy na dole. Musimy znaleźć to miejsce, które najbardziej odpowiada. I potem punkt drugi. Rytm i szybkość, którą nasza partnerka najbardziej lubi. Z mojego doświadczenia dobrym miejscem do zaczęcia i często skończenia jest yy, wolno i mocno. No. I jeszcze taka, taki mały hak, taka mała wskazówka dla mężczyzn, yy, która bardzo pomaga po prostu wytrzymać dłużej. Jak się, trzeba się skupić na partnerce. Nie na tym, co się dzieje tam na dole u nas, tylko na tym, jak nasza kobieta reaguje, czy jest jej dobrze, czy możemy coś szepnąć do łóżka, czy możemy ją złapać za włosy. Wtedy jesteśmy tutaj, a nie tam, więc można sobie bardzo przedłużyć przyjemność, no i oboje pewne rzeczy poprzeżywać. Więc tak, no mam nadzieję, że to komuś pomoże, a przede wszystkim pomoże Wam rozpocząć z kim dyskusję i, i, i rozmowę, żeby się siebie nauczyć. Pozdrawiam.